Zadanie drugie. Dane są liczby A, B i C. Liczby te spełniają warunek. No i te warunki mamy tutaj opisane, że musimy je uporządkować po prostu w kolejności od największej. Czyli zastanówmy się nad A. Do jakiej potęgi muszę podnieść 1 drugą, żeby dostać 8? 1 druga do jakiejś potęgi, żeby dostać 8. Wiemy, że 8 to jest 2 do trzeciej, a 1 druga to jest odwrotność dwójki, czyli będziemy mieć 2 do minus x. W takim razie wychodzi na to, że x powinien być minus 3. To jest nasze a. Następnie mamy b, czyli logarytm. Do jakiej potęgi? O, tu zrobimy tak, strzałeczkę. Muszę podnieść czwórkę, żeby dostać ósemkę. Wychodzi na to, że czwórka to jest 2 do drugiej, czyli będziemy mieć 2 do drugiej i do x, czyli 2x. Tutaj mamy 2 do trzeciej, to się nic nie zmieniło, czyli 2x musi być równe 3. Przyrównujemy już potęgi, skoro podstawy mamy takie same, czyli x powinno być równe 3 drugie. Czyli to jest nasze b. No i c mamy. Do jakiej potęgi muszę podnieść 4, żeby dostać 1 drugą. No i znowu potęgi 4 to jest 2 do drugiej. O, w sumie zapomniałem x. To jest 2 do drugiej, czyli będziemy mieli 2 do 2x. A 1 druga to jest odwrotność dwójki, czyli będzie 2 do minus pierwszej. W takim razie 2x powinno być równe minus 1, czyli x jest równe minus 1 druga. No i patrzymy, która z nich jest najmniejsza. Albo największa, jeżeli chcecie. W sumie zaczniemy od największej, bo tutaj jest od największej zaczynamy. Czyli mamy b, bo to jest 3 drugie. Później mamy ujemną minus 1 druga to jest c, a później mamy najmniejszą, czyli a, b jest największa, c i a jest najmniejsza. I szukamy odpowiedzi i to jest odpowiedź D.